Na każde nowe Darksidersy czekam jak diabeł na apokalipsę, więc no, nie mogłem sobie odmówić przyjemności zagrania w Darksiders Genesis tutaj na targach E trzy. Jak możecie się domyślić, jestem wielkim fanem serii. Jedynka, dwójka, trójka bardzo mi się podobały. Bardzo lubię ten świat i historię stworzoną przez Vigil Games, a teraz kontynuowaną przez mm, Gunfire Games, tak się nazywa studio, które ostatnio wydało Darksiders trzy. Darksiders Genesis wraca do studia matki, to znaczy praktycznie nie, ale w teorii troszkę tak, ponieważ Darksiders Genesis jest stworzone przez studio Airship Syndicate. To są ludzie, którzy stworzyli wcześniej Battle Chasers, to była ich bodajże pierwsza gra, ale jest to ekipa stworzona z zespołu, który pracował w Vigil Games, czyli są to jakby oryginalni twórcy serii Darksiders z Joe Madureirą na czele, który jest kreatywnym dyrektorem, dyrektor kreatywny, creative director studia Airship Syndicate i wcześniej był kreatywnym dyrektorem studia Vigil. Darksiders Genesis to jest spin-off, to nie jest kontynuacja serii, to jest spin-off, który dzieje się przed wydarzeniami z pierwszej części. Wcześniej natrafiłem na takie nagłówki, które reklamują Darksiders Genesis jako takie Diablo w świecie Darksiders i szczerze mówiąc to nie jest prawda, ponieważ nawet jeżeli coś jest w rzucie izometrycznym, co może przypominać troszkę Diablo, to nie znaczy, że Diablo automatycznie jest. Darksiders Genesis, tak jak poprzednie części, to jest slasher, to jest po prostu czysty slasher z elementami twin stick shootera, tylko właśnie umieszczony w takim, a nie innym środowisku, w takim rzucie izometrycznym. Wszystkie charakterystyczne elementy serii są tutaj na miejscu, czyli kapitalna estetyka, taka komiksowa, jest też historia, która oczywiście ma w sobie wątki demoniczne, anielskie, niebo, piekło, sraty, taty i tak dalej. Tak więc to wszystko jest obecne, no a do tego sama mechanika. W demie mogliśmy pograć dwiema postaciami. Pierwszą z nich jest Wojna, czyli bohater pierwszej części Darksiders, a drugą jest Strife i to jest pierwszy raz, kiedy możemy pograć tym ostatnim jeźdźcem apokalipsy. I tak jak e, wojna jest różna od śmierci, śmierć jest różny od furii, to Strife też ma swoją e, jakby unikatową osobowość, jest zupełnie różny od e, innych jeźdźców. Tutaj widzi mi się on jako taki, no nie wiem, troszkę Han Solo. Nie powiedziałbym drobny cwaniaczek, bo generalnie trudno nazwać jeźdźca apokalipsy drobnym, no ale taki cwaniaczek. Tak więc ta taka charakterystyczna rzecz w serii, czyli to, że każdy z tych e, bohaterów jest no inny. Wojna ma kij w tyłku, śmierć jest bardzo taki cyniczny i ma czarne poczucie humoru, Furia jest wiecznie wkur- wkurzona, no a Strife jest z nich wszystkich taki najbardziej wyluzowany. Ale wiecie, historia historią, natomiast sama mechanika również jest praktycznie żywcem wyjęta z poprzednich części. I tutaj nawet nie wpływa na to to, w jaki sposób kamera się zachowuje, bo w sumie kamera się nie, zacho- nie zachowuje. Ona jest cały czas zafiksowana na bohaterze, cały czas za nim podąża. Nie mamy możliwości obrotu tej kamery, co generalnie jest spoko, ale jednocześnie ma swoje wady, o czym oczywiście za chwilę powiem. Jeżeli chodzi o samo siekanie potworów, jest naprawdę fajne. To jest taki Darksidersowy standard. Mamy więc kombosy, mamy ataki specjalne, możemy przybrać tą taką e, swoją demoniczną formę. Tak więc wszystko to, co było w poprzednich częściach, jest tutaj również e, zawarte. Jest tego mniej oczywiście, ponieważ e, gramy większą ilością postaci, e, między którymi będziemy mogli się przełączać w trakcie rozgrywki. W przypadku tego dema, tak jak powiedziałem, był to Wojna oraz Strife. No i każda z tych postaci ma jakieś unikatowe zdolności. Nie zauważyłem jednak takiego wymogu przechodzenia określonych partii poziomu konkretną postacią. Nie, generalnie poziom był stworzony w taki sposób, żeby można go było przejść jedną postacią od początku do końca. Tak więc po prostu możemy sobie wybierać, kim chcemy sobie grać i tą postacią grać. Ja przez większość czasu grałem Strife'em, ponieważ e, interesowało mnie to, w jaki sposób ta postać działa. No i możemy nim grać tak jak na przykład Wojną, czyli opierać się na atakach wręcz. Jednak główną atrakcją Strife'a, e, głównym orężem są dwa pistolety, którymi możemy strzelać. I w tym momencie gra ma w sobie sporo z twin stick shootera. I, I szczerze mówiąc, na początku byłem taki dosyć sceptycznie nastawiony co do siły tych pistoletów, ponieważ podstawowy atak nie jest zbyt silny, to znaczy e, trzeba bardzo dużo się wycofywać, daszować, żeby potworki nas nie dopadły, ale zabawa przychodzi wtedy, kiedy naładujemy specjalny pasek. Wtedy Strife zaczyna strzelać tak z automatu, takimi automatycznymi seriami, które są o wiele bardziej potężne. Dodatkowo mamy potężniejszy atak, potężniejszy strzał, taki bolec, który przebija się przez wrogów i może razić kilku jednocześnie. E, oczywiście mamy dodatkowe umiejętności. Strife jest w stanie stworzyć swojego klona, który nie dość, że wabi innych przeciwników, to jeszcze ich atakuje, zadaje im obrażenia, a do tego jeszcze może rzucić pole minowe, które oczywiście eksploduje, jeżeli jakiś niemilec nań wejdzie. Mamy tutaj również masę rzeczy do odkrycia, to znaczy takich pobocznych dróżek, na których końcu czai się skarb, skrzynia mm, czy jakaś znajdźka i te znajdźki, tak jak w poprzednich częściach, są tutaj oczywiście e, obecne. Niestety nie dane mi było sprawdzić systemu lootu przedmiotów. Cały czas coś zbieramy, cały czas coś wypada. Część z tych rzeczy, które wypada, to jest oczywiście leczenie, czaszeczki, które napełniają nam pasek naszego szału i tak dalej. Są to takie rzeczy, które zbieramy automatycznie, ale prócz tego ze skrzyneczek wypadają inne przedmioty, które podejrzewam, że mogą być materiałami do craftingu. Dodatkowo mamy oczywiście dusze i te dusze prawdopodobnie będą używane do upgrade'owania naszych postaci. Nie wiem, jak system upgrade'ów będzie działał niestety, ponieważ tutaj również nie miałem do tego y, niestety dostępu. Tak więc pod względem siekania y, przeciwników jest to niezwykle przyjemne, takie przyjemne w Darksidersowy sposób. Ten taki rdzeń i duch e, ciemnostronnych e, jest tutaj jak najbardziej zachowany. No i to zaliczam oczywiście na plus. Ale są jeszcze elementy platformowe i te są wykonane poprawnie i mają na siebie pomysł. Te elementy platformowe są kreatywne oraz rozbudowane. Do tego oczywiście jeszcze rozwiązujemy zagadki środowiskowe, które są również cechą charakterystyczną serii Darksiders. Zagadki środowiskowe często są powiązane z elementami platformowymi, tak więc to wszystko się nawzajem uzupełnia. Problem w tym, że elementy platformowe troszkę cierpią z powodu umiejscowienia kamery. Niestety w tym wypadku czasem zdarza się tak, że trudno przewidzieć, gdzie postać wyląduje, ze względu na to, w jaki sposób kamera jest ustawiona na planszy. Tak więc czasem trzeba to robić na czuja, no i ten czuj czasem zawodzi i przez to najwięcej życia w trakcie rozgrywki w demie traciłem właśnie przez to, że spadałem gdzieś, ponieważ nie byłem w stanie dobrze obliczyć tego, gdzie moja postać spadnie po skoku. No i to jest mój największy zarzut, jeżeli chodzi o e, Darksiders Genesis, bo reszta, reszta jest spoko. To znaczy, wiecie, to nie jest żadne objawienie, to nie jest e, na miarę jakby tych pełnoprawnych odsłon, ale jest ona bardzo przyjemna moim zdaniem. Ma w sobie tego ducha Darksiders. E, wszystkie elementy, które powinny być w grze z Darksiders w tytule są, czyli fajna slasherowata walka, ciekawe postacie, klimat komiksowy, klimat apokalipsy, zagadki środowiskowe, znajdźki. Trudno stwierdzić, czy będzie to, tak jak w poprzednich częściach, jakaś Metroidvania, czy po prostu będziemy bardziej liniowo przechodzić te poziomy i nie będziemy do nich wracać Znowu mój największy problem jest właśnie w tych elementach platformowych, które cierpią przez to, że ta kamera jest umieszczona w takim, a nie innym miejscu i podejrzewam, że będzie to po prostu kwestia przyzwyczajenia się do elementów platformowych, które są właśnie w rzucie izometrycznym, chociaż nie wiem, czy do tego będzie się dało przyzwyczaić tak w stu procentach. Mam nadzieję, że twórcy mimo wszystko zauważą ten problem i dodadzą e, chociażby zwykłe, durne kółko pod spodem postaci, które sygnalizowałoby, gdzie nasza postać wyląduje. No i to tyle, jeżeli chodzi o Darksiders Genesis. Żegnam się, cześć!